Ostatnia próba. Zgasną kontrolki czy nie?
Play.
Siemano, siemano kierowcy, lecimy w trasę. Tylko sobie odjadę spod rampy, bo zamykam jeszcze jedne drzwi. No, dzisiaj mamy ciekawy, ciekawy grafik, ciekawą trasę, w ogóle dwie trasy. Jedna to jest standardowa, słomniki. Właśnie jestem załadowany całą lufą, ale nie wiem, chyba pomarańcza. Dzisiaj pewnie zaraz i wam już mówię, co to ja mam. O, pomidorki sherry. Pomidorki sherry, a później lecimy kierunek Sieradz, ale czekaj ta, ja tylko zeskoczę, bo zamykam jeszcze drzwi w drugą stronę. Trzeba się zatankować. Mało paliwa i mało AdBlue, więc te dwie rzeczy muszę teraz zrobić. To co? Zatankowany, lecimy.
Ja wstaję rano z łóżka i pakuję się do torby. Żona z dziećmi jeszcze śpi, ja wychodzę pokorny, jadę do swojej ciężarówki, gdzie czeka na mnie zlecenie. Auto spakowane, czas siadać na siedzenie. Wiem, że się nie chce, ale trzeba zarabiać kasę. Odpalamy maszynę i ruszamy w trasę. Kierunek załadunek gdzieś tam w Polsce będzie. Na załadunku znowu to samo, bez pauzy się nie obędzie. Trzeba czekać aż
Zaraz będzie czerwone. Będzie czy nie? Haha, jest czerwone. Ja już widziałem, jak się rampa otwierała. Jakoś dziesięć minut temu kontaktował się mój człowiek tutaj z tej firmy. Pytał się, jak tam mi droga idzie, za ile będę. Ja mówię, wiesz co mówię, tak pięć dziesięć minut będę. Dobra, rampa numer dwa jest twoja. Tutaj samochody, tam samochody, zupełnie wszystkie rampy zajęte, ale rampa numer dwa dla pana Dariusza już czeka. Pierwsza czterdzieści, słuchaj ta. Wyjeżdżamy rozładowane elegancko, godzina czterdzieści, tak plus minus. I będę na bazie. Za dnia wam pokażę, jaki zajebisty termosik mam, ale to później. A, cyk. A teraz bierzemy łyk czarnuchy, czarnuchy i ogień na tłoki. Sorry, nie chcę się wlewać do kubka. Z gwinta, co tam?
Łyk czarnuchy nigdy nie zaszkodzi. Poprawiamy fryzę i lecimy w trasę dalej. Cała lufa, tak jak widzieliście, trzydzieści trzy palety. Jest godzina piąta, trochę mi czasu to zajęło, bo sam akurat sobie ładowałem. I powiem wam, że no naprawdę niektóre palety, no wiadomo, były nierówne, coś tam, coś, tu jakiś karton wystawał, to trzeba kombinować było, ale najważniejsze, udało się to załadować. dwieście kilometrów, około trzech godzin jazdy. I wyjedzie ci taki, jedź, ku... jedź, jak to śpiewają, głupi czterdzieści na godzinę będzie ci jechał, no ja pierdzielę, no i ajajaj, jak niedzielni kierowcy wyjadą do marketu dwadzieścia kilometrów od swojej wioski. Słaby czas mam, ale jedziemy dalej. Magazyny Biedrony. Tutaj właśnie po prawej stronie skręcam. I sobie zaparkuję, idę się zaawizować. Trzy godziny i jedna minuta czasu. Tyle mi zajęło czasu ta droga. To miejsce na mnie czekało, nie? O, oj, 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 oj. Widzę, że tam chłopaki już trzech, czterech. Kurna, czterech ludu. Teraz trzech. Jest w środku. Dafik umyty, sami widzicie. Dwa dni temu byłem na myjni. Kurde, patrzcie, co się stało. Ja pierdzielę, muszę teraz to zrobić. Muszę tu przymocować. Dobra, zaraz to się zajmę, bo mam na tyle czasu. Trzeba chwilę czekać. Pół godzinki. No za pół godziny mam dopiero wjeżdżać.
Przed świętami oczywiście kocioł, dlatego wpuszczają chyba później. No dobra, no nic. Czekamy pół godziny, za ten czas akurat sobie zaraz zrobię kawę. I przy okazji zaraz wezmę, no co, no jedyna opcja to tylko na trytytki i ogarnąć tą obrysówę. Nic więcej nie wymyślę, nie? Czasami jest zrobione elegancko, cyk, fuch, robota zajebista u majstra. Na trytytki trzyma się jak najbardziej, nie odpadnie. Bardzo dobra robota. Już przestań drzeć japę, kurde. Rozładowane, w końcu przyjęty towar, dokumenty już odebrałem. Czas wracać na bazę w takim razie. I łyk kawy. Zobaczcie, jaki zajebisty dostałem termos od mojej żony i córy. Naprawdę powiem wam, na całą nockę trzyma temperaturę. I jeszcze oprócz tego jest tutaj fajny wyświetlacz. Co naciskam i pokazuje mi temperaturę. Tutaj jest czujnik, łyk kawy, no w sumie kawa mi się kończy. No, także kawa wypita, termos pusty i wracamy na bazę. A widzicie sami co jest, nie? Usterka układu hamulcowego na czerwono się świeci i tak całą drogę będzie napierdzielał. Ale za chwilę wyjadę, zgaszę go, ponownie załączę i będzie wszystko w porządku. Gdzieś jakieś jest zwarcie na czujniku. Wczoraj, przy, przedwczoraj mi się to zdarzyło. I teraz akurat na koniec tygodnia podjadę na serwis. Prawdopodobnie czujnik A B S-u przerwał się. Nie wiem, niech to zerkną. Jakaś pierdoła, wiecie jaki to D A F jest. Delikatny, normalnie. Ach, szkoda gadać. Dobra, odjeżdżaj biedrolot i ja podjadę, dam przepustkę, zamknę jeszcze naczepę i wyjazd. I co, nie denerwowałoby was tak? Całą drogę? Na przykład wracacie trzy cztery godziny, nie? I co chwilę wam pika. Ja tak miałem wczoraj, dwie godziny wracałem. Myślałem, że już dostanę pierdolca. Dobra, czas na chwilę tu zatrzymam się. To jest pieprzony czujnik jakiś. Raz działa, raz nie działa. A, masakra. Ja z biegu. A zgaszę światło, żeby nie było. Eee... No i poczekajcie. Teraz. Kurde, nie ma. Dalej to samo. Eee! D A F, kurda! Po prostu już mnie... A może inny patent zróbmy.
Poczekajcie, może spróbuję inaczej zrobić to. No może to działa na jakąś poduszkę. Podnoszę trochę ciągnik na poduszce. Tak zrobię. Teraz go zgaszę na chwilę. Zamknę go. Otworzę. To jest choinka. To jest choinka świąteczna. Nie, dalej to samo. Dlaczego? Dlaczego, stary, dlaczego ty mi to robisz? W sumie przejechałem chyba ze sto kilometrów. Dalej się świeci. Dziwnie coś syczy. Trochę się złamę i zobaczymy. Jeszcze się zastanawiam, czy jakiś zawór od powietrza tam nie puszcza coś. Zaraz zobaczymy. Złamę się bardziej, żeby się dostać do kabli. Co tu dużo mówić. To i to z powrotem sprawdziłem. W porządku są. Nie są gdzieś przetarte, żeby gdzieś powietrze spierdzielało. Tym bardziej ruszam. Wszystko jest w porządku. Eee, kabel od A B S-u na pewno odepnę. Hmm. Zobaczymy, ale kurde. To wszystko w porządku, w porządku, no. Jedynie to się mogę doczepić do tego przewodu A B S-u. Zobaczcie sami, on jest przetarty, ale nie jest, że gdzieś na wylot, że coś jest widoczne bardziej. Tylko tutaj ta osłona, tak? Jest lekko tylko przetarta, ale nie jest gdzieś zagnieciony. No tu jedynie patrz, nie no. Kurde, no nie ma tragedii, no. Zobaczcie, no to jedynie co. Do tego mam takie małe zastrzeżenia. A tak to w porządku jest. Odepnę go w ogóle od tamtej wtyczki i spróbuję go odpalić. I wtedy zobaczę, co się będzie działo. Ale zgasł. Czyżby co, kabel? Przetarł się kabel od A B S-u? Na firmie mamy drugi kabel. Ja spróbuję może podmienić te kable.
Co, naprawiłbym usterkę? Niemożliwe, nie. Zobaczcie, widzicie to? On się zaświeca i gaśnie. Zaświeca i gaśnie. Nie wiem. E, spróbuję sobie zrobić coś innego. Zobaczymy. Sobie cofnę. I zostawię go. Widzicie? Ale sobie cofnę. No spokojnie. O Jezus, usterka. Spoko, spoko. Jak nie tak, to tak. No problem. Zaraz zobaczymy. Nie, muszę wyprostować się. Co mi to da? Jak ja muszę się dostać do kabla od ciężarówki. Dobra, poczekajcie. No i teraz mi zgasnie. Heh. Ale niech, poczekam, poczekam, niech się zapali. Widzicie? Dobra, zapalił się. Okej. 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 Kurde, ale tu coś słyszę. Gdzieś powietrze spierdziela, ewidentnie słyszę. Ja tylko mam nadzieję, że to nie kompresor. Ale nie. Świeci się? No nie, teraz zgasło. Ale tu ewidentnie słychać powietrze. Czy jakby jakiś zawór. Nie świeci się teraz. Dobra, inaczej robimy. Przejadę się. Jeżeli coś takiego mi wyskoczy na czerwono, wtedy odpinam kabel od A B S-u i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie zostawiam tak, jak jest. No i teraz nic się nie świeci. Trzeba obserwować. Nic. Jeżeli mi się pojawi na czerwono, spróbuję odpiąć wtedy kabel od A B S-u i wyeliminuję go. Jeżeli nic, to się nie, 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 nie zmieni. No jest, no. Kabel. Wyskoczył mi właśnie komunikat od A B S-u ciężarówki. No i teraz się nie świeci. Podczas wstrząsów. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym. Czy ktoś miał z was przypadek taki? Kiedyś miałem taki przypadek, ale to mi już zaświeciło się na stałe. Ale co tam było wtedy uszkodzone? Kurde, to był jakiś czujnik chyba dupnięty. No i co chwilę. Nie denerwowałoby to was?
Gaśnie kontrolka, zaświeca się, gaśnie, zaświeca. Sami słyszycie, co się dzieje. Raz są błędy, raz nie. Ja już jestem w sumie w Kłobucku, tak? Dobrze kojarzę? Tak. W Kłobucku to zostało mi jakieś dziewięćdziesiąt pięć kilometrów do, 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 do bazy. Półtorej godziny, no może godzinę dwadzieścia jazdy. Nie ma źle. Kończę ten materiał. Jeżeli wyskoczy mi na czerwono, to zrobię wtedy osobny jakiś odcinek, spróbuję odpiąć ten kabel od A B S-u od ciągnika, zobaczymy, czy jakiś jest rezultat, bo może to faktycznie jest problem kabla. A jeżeli nie, no to wtedy serwis musi podziałać, ale najważniejsze, że auto dalej jedzie, mocy nie straciło. No i tak to by wyglądało. Tak to wygląda mój dzisiejszy dzień pracy. Nie ma lekko, nie ma lekko, dwie dostawy zrobione. No i sześćset kilometrów na dzień dzisiejszy pokonałem prawie. No jeszcze została niecała stówka, więc pięćset kilometrów zrobione, jeszcze została niecała stówka. Elegancko, koła się kręcą, robota ułożona i to jest najważniejsze. W takim razie żegnam się z Wami i oczywiście pamiętajcie, zostawcie łapę w górę, komentarz mile widziany. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy ktoś z Was spotkał się z taką sytuacją i jak sobie poradziliście z tym. Oczywiście to jest jakaś błahostka, to, to nic takiego strasznego, nie ma co panikować i, i, i nie bać się jazdy. Po prostu świeci raz się kontrolka, raz nie. No i tyle, to jest w końcu D A F, tak? Dojedziesz, ale fartem. No, zostawcie oczywiście jeszcze suba, jeżeli tego nie robicie. No i się z Wami żegnam. Oczywiście pozdrowienia dla Was wlatują. No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.